Jeszcze ludziska, przed samym rozpoczęciem tutaj tak naprawdę materiału zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, dzwoneczka oraz łapki w górę pod ostatnim filmem, jak i też pod tym. Miłego oglądania. Siemanko ludziska, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gierki NewWorld. Jak wiecie, w New Worldzie dnia 13 <clears throat> grudnia wyszedł event świąteczny, wydarzenie świąteczne, które dzisiaj pokrótce chciałbym Wam pokazać co nowego dla tych graczy, którzy jeszcze go nie zaczęli, ale chyba myślę, że większość, która już zaczęła tutaj ten event, już wie, o co chodzi. A więc tak, w evencie pojawiły się nowe drzewka, jak widzicie. Są tutaj one elegancko. Są również prezenty porozrzucane po mapie, zagubione prezenty. Są również jeszcze meteoryty. Jest nowy boss na mapie oraz nowy dungeon się pojawił. A, i są oczywiście jeszcze 4 miejsca, w których możemy wymieniać nasze żetony zimowe. One tutaj są. Na oczywiście nagrody w sklepie, ale to też Wam za chwilę pokażę. Tutaj najpierw pokażę Wam z drzewkiem. Mamy wspaniałą stertę prezentów, mamy jeszcze z pospolitą chyba stertę prezentów i jeszcze jakąś jedną bodajże. Jak sobie tutaj zbieramy, to jak widzicie, wydropiło mi w tym momencie tylko ciasteczko imbirowe, bo dropi tutaj naprawdę sporo, jak widzicie, rzeczy. Ciasteczko imbirowe jest akurat na inteligencję. No jak widzicie, mamy tutaj różne te. Dlatego co? No ja się teraz przeniosę może do jakiegoś prezentu i pokażę Wam, jak to wszystko tam dokładnie wygląda. Jak widzicie, długo tutaj tak naprawdę nie musiałem jeździć, bo te prezenty są tak naprawdę wszędzie tutaj na mapach i tutaj mamy jeden właśnie z tych zagubionych podarunków. Mamy tutaj odzyskany prezent, jego również też możemy wymieniać na te nasze zimowe żetony. Dlatego jeszcze jest jedna rzecz do zebrania na mapie, jest to meteoryt, który pojawia się w nocy w poszczególnych miejscach na mapie. Tutaj New Worldowej będziecie mieli oznaczone te miejsca, ale ja też tam się przeniosę i pokażę Wam, jak to wygląda. O, widzicie ludziska? Właśnie tutaj spada meteoryt w tym momencie. Chciałem Wam to nagrać, żeby Wam tutaj pokazać, jak to wygląda. O, właśnie jest wybuch tego meteorytu. I jak widzicie, pospadały tutaj właśnie te meteoryty. Podchodzimy sobie do nich na spokojnie i sobie je tutaj zbieramy. Odłamek błyszczytu. Fajnie to całkiem wygląda, mi się przynajmniej podoba. Plus 20 błyszczytu. Tutaj sobie zbieramy kolejnego.
Kolejnego tak naprawdę. I tak właśnie prezentuje się tutaj ten meteoryt, który <laughs> spada. Tak naprawdę. Chciałbym dodać jeszcze tutaj na początku, że tak naprawdę te drzewka, które są na początku, one występują w różnych lokacjach, ale to jak sobie najedziecie po prostu na osadę, przybliżycie ją, to będziecie dokładnie wszystko widzieć. A teraz co? Teraz, ludziska, będziemy widzieć się na tym naszym World Bossie, który się pokazuje. Ja tutaj sobie dołączę do jakiegoś rajdu i za chwilę dosłownie będziemy się widzieć. I jak widzicie, ludziska, znajdujemy się tutaj już na tym naszym bossie, czyli na zimowym wojowniku. Tutaj musimy aurę mroźnoszronu czteroosobowo otworzyć, są tutaj cztery takie i będziemy przechodzić do ubijania go. Ja wam pokażę, znaczy to przyspieszę, a wy sobie zobaczycie po prostu, co z niego pod koniec tak naprawdę dropi. No i tak właśnie, ludziska, prezentuje się moment ubijania tego bossa. Dostaliśmy z niego dwa rogi wojownika. Je też możemy wymieniać na te żetony oczywiście, zimowe. Z tego co zauważyłem, możemy ich wydrobić od 1 do 5 sztuk, a więc całkiem, całkiem spora liczba, jednakże nastawcie się na to, że więcej będzie dropić dwa albo po prostu jednego. No i co? Ostatnią rzeczą, znaczy przedostatnią w sumie, to będzie ekspedycja, na którą już się właśnie w tym momencie będę teleportować i pokażę Wam, gdzie ona jest, jak się na nią dostać i ogólnie co się na niej tak naprawdę robi.
A więc tak, ludziska, nowy dungeon znajduje się na wielkiej wyrwie. Jak widzicie, teleportujecie się najlepiej na tą tutaj kapliczkę, południkowa kapliczka, i przechodzicie sobie tutaj obok źródła Mokoszu. No tutaj nie będziecie mieli jeszcze odblokowanego tego punktu, jak widzicie są na niego aktualnie mutacje. I co? Ja szukam tak naprawdę grupy i widzimy się już tak naprawdę w środku. No jak widzicie, ludziska, udało mi się tutaj na ekspedycję dotrzeć. Udało się znaleźć kogoś, kto zechciałby. Tam oczywiście zbieramy jeszcze misję tutaj przed tym dungeonem. <clears throat> I tutaj będziemy mogli sobie wykonywać tak naprawdę zadania. Tutaj musimy zbierać tak naprawdę próbki lodu. Tutaj musimy zeskoczyć. Możemy sobie HP zrespić troszeczkę. Tutaj jest pierwsze do przeczytania. O, i trzeba uważać na sople. To jest dosyć ważna kwestia. Łukiem. Tutaj mamy pierwszego naszego minibossa. A, bo on za mną będzie biegł? Tak, tak, on będzie za mną biegł. To nie wiem właśnie, wiecie co, do tej pory nie widziałem tutaj healera. No i dobra. Po ubiciu tutaj wiadomo wypadają nam jakieś przedmioty. I tutaj jest dosyć ważny właśnie ten fragment. Trzeba sobie tam w ogień wejść. Bo inaczej, jeżeli nie wejdziemy sobie w ten ogień, to nie będziemy zadawać tak naprawdę takiego damage'a, jak powinniśmy. No i mówię, dosyć ważny jest ten ogień, bo bez tego ognia nie będziemy zadawać takiego damage'a, jak powinniśmy. Dobra, niech oni sobie tutaj biją, ja sobie od razu żyłę tutaj zbiorę. No i co? No i tutaj był drugi ten mini tak naprawdę bosik. Ktoś tam dostaje jakiegoś damage'a, nie wiem dlaczego. Dobra, tutaj mamy skrzynkę. Pod względem dropu moim zdaniem nie jest taki jakiś za ciekawy ten dungeon. Nie wiem jak na mutacjach tak tam naprawdę wyżej, bo tam jeszcze wyżej nie byłem. Robiłem tutaj z chłopakami zaraz na początku tylko tak naprawdę tą podstawową wersję tego dungeonu.
No i tutaj widzicie, ludziska, mamy pierwszego tak jakby bossa. Trzeba do niego sobie podejść, bo inaczej on nie będzie chciał tutaj tak naprawdę nawet do nas wstać. Tylko zastanawiam się, dlaczego tak naprawdę... Aha, bo chyba w tym lobby w ogóle nie było healera. A, jakiś healer jest. Nie wiem, co się... No właśnie, bo on teraz będzie używał sobie tych swoich... Moonwalka robi. Oj, oj, nie zdążyłem się uchronić. Teraz też się nie zdążyłem uchronić. No jak każdy dungeon, jak idziesz samemu bez swojej ekipy, tak naprawdę jest go ciężko zrobić. Ono tutaj do mnie, zostaw ich tam. Aha, bo on teraz będzie tymi swoimi spamował. Ale już mu niedużo HP zostało, mi też nie. Kto by się spodziewał. No i dobra. I tutaj sobie od razu zbieramy z niego. I idziemy w tamtą stronę. Tutaj mamy skrzyneczkę. No, duże zapasy. Ważne, nieważne. No, fajnie by było to zebrać tak naprawdę. Tutaj mamy wodę, po której no, radziłbym wam po prostu nie wpaść do tej wody tak naprawdę, bo troszeczkę, jak widzicie, boli. Po 1600 to jest jednak dosyć sporo.
No i ludziska, tak jak tam mieliśmy wodę, to tutaj mamy lawę tak naprawdę i tutaj też musimy uważać po prostu, gdzie tak naprawdę stajemy. Oho, właśnie przed chwilą bym pokazał, gdzie stajemy. Oho, właśnie pokazałem, gdzie stajemy. Dlatego no najważniejsze jest nie wskoczyć do lawy i tyle tak naprawdę.
Christmas tree, how richly God has decked thee. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how richly God has decked thee. Thou bidst us true and faithful be, and trust in God unchangingly.
I przechodzimy tak naprawdę, tutaj już mamy głównego bossa. Dosyć to jest takie ważne, niszczyć przede wszystkim czarodziei. Czarodziei w głównej mierze i chronić się przed tym. Przed tym tutaj gościem, bo tamten nie jest taki tak naprawdę najmocniejszy. Aha, już za wcześnie troszeczkę.
No jak widzicie ludziska, na szczęście udało mi się to ukończyć, ale naprawdę było niefajnie. <clears throat> Nie jestem za miłym graczem, ale naprawdę tutaj nie było za fajnie. Tak naprawdę z tymi ludźmi 35 minut łącznie robiłem tą ekspedycję, ale no tak to wygląda. No to co ludziska, teraz widzimy się w ostatnim tak naprawdę miejscu, bo tutaj już wszystko mamy zrobione. W ostatnim miejscu naszego pięknego ewenciku. No i jak widzicie ludziska, jesteśmy już w ostatnim tak naprawdę miejscu, które nazywa się Zimową Konwergacją. Są cztery takie punkty na mapie. Tutaj mamy jeden, tutaj mamy drugi, tutaj mamy trzeci i tutaj mamy czwarty. W nim możemy również zbierać worki z prezentami. No jak widzicie, w tym akurat mam już zebrane prezenty i mamy tutaj też naszego wielkiego Yetiego. Ale zanim jeszcze do niego podejdziemy, jest tutaj coś takiego jak świąteczna chatka. I teraz to, o czym Wam tak naprawdę mówiłem, to wszystko, co zbieracie na mapie, czyli odzyskane prezenty z meteorytów Błyszczyt i z naszego zimowego wojownika, róg wojownika, mamy tutaj tak naprawdę, możemy sobie pozmieniać. Pozwolicie, że ja sobie na szybkości to wszystko tutaj pozamieniam. Tutaj aż 10 sztuk możemy sobie wziąć. No i jak widzicie, najbardziej moim zdaniem opłacalnym to jest róg wojownika, bo z dwóch mamy aż 20 sztuk. I teraz tak, możemy sobie tworzyć pierwszorzędne zimowe żetony tak naprawdę, jak widzicie. Tutaj 25 zimowych żetonów, czyli tych zwykłych, oraz fiolka zawieszonego azotu. I teraz tak, przechodzimy tutaj do Yetiego. Ja aktualnie misję mam już u niego skończone, ale tutaj mamy dwie, trzy misje bodajże. Jedna to jest na zebranie prezentu, druga to jest na pójście, zebranie czegoś tam z mapy i trzecia to jest właśnie na ubicie zimowego wojownika. Tutaj mamy tak samo jak we frakcjach, wbijamy sobie po prostu poziomy tego naszego. Możemy tutaj na początku jedzonka, później jakieś skórki, jakieś meble, tutaj jakieś ozdoby, tutaj możemy też skórki tak naprawdę, bo nikt tego nie będzie używał. Kolejne ozdoby, tutaj mamy kolejne skórki, tutaj mamy gesty tak naprawdę, chromatyczna pieczęć jest, co warto sobie wziąć oczywiście. No i mamy też skiny oraz wszystkie różne takie rzeczy. No i co ludziska? No ja sobie tutaj z tego już troszeczkę rzeczy tak naprawdę, znaczy troszeczkę. Nie idzie to tak szybko, jakbym myślał.
Na koniec moje przemyślenia. Moim zdaniem najbardziej opłacalnym tak naprawdę sposobem zbierania tych zimowych żetonów to jest po prostu zimowy wojownik. Jak się na niego dostać? W bardzo prosty sposób. Jak widzicie, ludzie piszą na czacie plus event, plus event, plus event. Ktoś dodaje cię do rajda i latasz po prostu za całą grupą. Zbieranie worków z prezentami jest jakiś tam w jakiś sposób może ciekawe, bo pozwiedzacie, ale to moim zdaniem przy okazji na meteoryty w nocy też moim zdaniem nie opłaca się jakoś bardzo czekać. Dlatego mówię, najlepszym sposobem jest chyba zimowy wojownik. A ja co? Ja się z wami żegnam tak naprawdę tutaj w tym miejscu i co? Do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Tak naprawdę nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę i jakiegoś ciekawego komentarza, co wy sądzicie o tym całym zimowym evencie.